Ok, kolejny dzień kontroli stanu zdrowia ryb oraz dzisiaj czas też na pokazanie Wam, jak ściągam resztki z dna, by utrzymać higienę w zbiorniku. Ale zanim je nakarmię, chcę przeprowadzić im trening. Zobaczyć, czy wszystko gra, czy płetwy się otwierają, czy wszystko jest ok. Ten po prawej już gniazdo zrobił, nawet już ostatnio. Okay. Dobra. Lewy wszystko gra, prawy wszystko gra. Zasłonimy. Oj, czas na Tony'ego. Kurczę, powiem Wam szczerze, że teraz przez bardzo długi czas te bojowniki krótkopłetwe były dla mnie numer jeden, ale przez Tony'ego, jak zobaczyłem, jak urósł, jak piękna to jest ryba, gdy ma długie płetwy, to teraz już chyba nie będę mówił, że bojownik krótkopłetwy jest moim ulubionym typem bojownika, bo bojowniki długopłetwe też naprawdę, jak im te płetwy właśnie tak urosną, jak potrafią tak otworzyć ten wachlarz, to są piękne. Aczkolwiek tutaj w Azji mówi się, że bojownik długopłetwy to jest takie drugie, jak gdyby drugi stopień wtajemniczenia, ponieważ bojownik krótkopłetwy ma dużo mocniejsze płetwy, on jest bardziej odporny na wszelkiego rodzaju, że tak powiem, uszkodzenia tych płetw, ponieważ te płetwy ma grubsze. W ogóle jest bardziej aktywny i niektórzy uważają, że jest dużo łatwiejszy w hodowli. Zresztą ja też tak myślę. Obserwując ryby, te ryby nie są w stanie na przykład odgryźć sobie płetwy, jak to czasami bojowniki długopłetwe robią, jak coś im nie pasuje w akwarium. Nie pasuje im otoczenie, nie pasuje im woda. Właściciel może czasem jeszcze nie do końca umiejętnie karmi, nie wie dokładnie, ile ta ryba powinna zjeść, nie wie, kiedy tą wodę dokładnie podmienić i coś się dzieje w akwarium, rybie to nie pasuje, ona się stresuje i potrafi właśnie kąsać sobie płetwy. Więc o tyle bojownik krótkopłetwy jest łatwiejszy i bezproblemowy. Tutaj na przykład często zauważyłem, młodzi ludzie lub rodzice dla dzieci kupują często bojowniki właśnie krótkopłetwe z tego powodu. Natomiast bojownik długopłetwy jest zdecydowanie rybą Taką no, trudniejszą w trzymaniu właśnie ze względu na tą kondycję płetw, no bo jak on sobie te płetwy poobrywa, no to już nie wygląda tak dobrze. Dlatego też warto wziąć to pod uwagę przy zakupie. Może jak ktoś zaczyna dopiero to hobby, to warto zdecydować się na bojownika krótkopłetwego, bo długopłetwy to zawsze jest jednak wyzwanie. Chociaż nawet jeżeli uszkodzi sobie te płetwy i gdzieś tam czasem sobie oderwie, to z czasem one oczywiście odrastają. Ale to wszystko trwa. No dobra, to tyle jeżeli chodzi o kolejny test, że tak powiem, tego, czy z rybami jest wszystko ok. <clears throat> Kolejny dzień minął i znowu wszystko gra. To teraz pokażę Wam, jak ściągam te resztki z dna, jak to robię, tak żebyście też mogli sami u siebie w domu taki schemat działania zastosować. Zanim pokażę Wam, jak podmieniam wodę, chciałem jeszcze powiedzieć, że wczoraj sklejone akwarium już nie cieknie i jest elegancko, wszystko gra, także za chwilę będę Tonego przerzucał do nowego zbiornika. Do podmiany wody potrzebne są dwie rzeczy. Wiadro, do którego zlewamy wodę, oraz wężyk. Aby nie zaciągać wężyka ustami, ja pokażę Wam metodę, którą stosuję. Odkręcam wodę, podkładam wężyk i zalewam część wężyka wodą. Zobaczcie. Wężyk ma w sobie wodę. Prawda? Ok, zaraz pokażę Wam, co dalej. Dzięki temu, że ma w sobie wodę, zaciągnie wodę z akwarium grawitacyjnie. Co to oznacza? Wkładam jedną końcówkę wężyka do akwarium, a drugą końcówkę wrzucam do wiadra. Woda, która jest w wężyku, automatycznie zaciąga grawitacyjnie i nie muszę wężyka zasysać. To szczególnie istotne dla ludzi, którzy dopiero zaczynają i chcą mieć pewność, że nie napiją się tego całego brudu. Ok. Później zamykam w ten sposób wężyk, żeby ponownie nie zasysać. O, wkładam sobie tu palec i po prostu tak łamię wężyk. Przekładam do następnego akwarium. Puszczam, że tak powiem, przysłowiowy zaworek, przysłowiową blokadę i ściągam wszystko to, co jest na dnie. Nie chodzi o to, aby ściągnąć dużą ilość wody. Chodzi o to, aby ściągnąć dużą ilość odchodów. No w moim przypadku ja to akurat trochę więcej ściągam w tej chwili niż powinienem, bo przyznam się Wam szczerze, że ja wczoraj nie czyściłem tych resztek tutaj.
Powinienem był to zrobić, ale nie zrobiłem tego. Miałem inne po prostu ważne rzeczy do zrobienia i najkrócej mówiąc zapomniałem o tym. Ok. Wodę zlewam do końca, do wiadra i to wszystko. I teraz zrobię taki numer, że przerzucę Tony'ego, ale Tony'ego chcę przerzucić z tą wodą i z tą florą bakteryjną, która jest na szybach. Więc co robię? Troszeczkę postaram się te szyby przetrzeć nawet tak dłońmi, żeby chociaż minimalną ilość tego filtra bakteryjnego, który gdzieś tam osadził się na ściankach. Ja chcę, żeby to się dostało do toni wodnej po prostu. Nie ma tego dużo, ale jednak. To zawsze, uwierzcie mi, działa. Dobra. Teraz tak. Muszę dolać trochę wody z butelki, którą wcześniej przygotowałem, z wyciągiem z migdałecznika. Do tej butelki ja chyba, z tego co pamiętam, to nie dolewałem Body Strong. Więc zaraz to zrobimy. Słuchajcie, bardzo ważny element posiadania bojownika. Naprawdę czyni cuda. Po pierwsze, wzmacnia płetwy. Jeżeli są uszkodzone, to powoduje szybszą odbudowę. Po drugie, bardzo wzmacnia witalność ryby poprzez dostarczenie jej wszystkich niezbędnych związków odżywczych, które ryba wchłania przez błonę śluzową, a nie przez tradycyjny układ pokarmowy. Po trzecie, ja zauważyłem, że ryby po prostu, szczerze, po prostu dobrze się na tym czują. Gdy się tego nie daje, widać, że ewidentnie po tygodniu, po dwóch, no czegoś im po prostu w organizmie brakuje, także ja zawsze to stosuję i w ogóle my w sklepie we Flower Fish stosujemy też to wszędzie. Tutaj jest 6 litrów, więc dolewam 6 kropli. Ok. No nie muszę w zasadzie tego mieszać, bo jak to będę wlewał, to samo się wymiesza. Dobra, no i wlewam wodę. Razem z wyciągiem z migdałecznika, razem właśnie z Body Strong. Tutaj już, zaraz, czy ja sól tu dawałem? Kurde, muszę sprawdzić, czy dawałem sól. Jak najlepiej sprawdzić? Na język. Nie dawałem. Dobra. No to sól leci. No to na dwa palce. O.
Dobra, i teraz tak. Doleję może to do końca. Trochę tego migdałecznika walnąłem więcej ostatnio. Ale Tony jest ciemnego koloru, więc powinien mieć tego migdałecznika nawet więcej. Dobra, teraz tak. Mamy Tonego, mamy nowe akwarium. Używamy czerpaka. Dlaczego czerpaka? Dlatego, że gdybym złapał Tonego nową siatką, taką zwykłą siatką, taką, która przepuszcza wodę, to już Tony mógłby się pożegnać ze swoimi pięknymi płetwami w ciągu tygodnia do dwóch. Taka zwykła siatka 100% zniszczyłaby mu błonę śluzową i Tony miałby po prostu poszarpane płetwy. A tak, proszę bardzo, rybkę przenoszę razem z wodą, ona się nie stresuje. Zobaczcie sami. Wpuszczam ją, mieszając delikatnie wodę ze sobą. I Tony już jest bezstresowo w nowym domu. Teraz, co ważne, doleję tą wodę jego do akwarium. W sumie też można czerpaka do tego użyć, żeby nie powodować tak dużego ruchu wody. Ok, tyle wystarczy. No i Tony już jest w nowym akwarium. A ja idę po drugi baniak i uzupełnię wodę w poprzednich dwóch. A jeszcze najpierw soli im dorzucę. Też jak. Ok. Sól się automatycznie wymiesza, rozpuści. Ok.
Tutaj dolałem wody, ale nie dolałem właśnie Body Strong, więc dodam z górką po dwie kropelki na akwarium. Czerpak też fajnie potrafi służyć do wymieszania wody w miarę potrzeby. No i słuchajcie, to tyle. Woda jest podmieniona. Teraz mogę w zasadzie za chwilę nakarmić ryby. Tuż przed wyjściem czas jeszcze na szybkie śniadanko. Tony w nowym domu, ale zawsze głodny. Bojowniki są praktycznie zawsze głodne. Pamiętajcie, że jeżeli bojownik nie je, a jadł wcześniej oczywiście, bo jeżeli kupicie nowego bojownika i on nie je, no to nie ma powodów do stresu, bo czasami po transporcie, no rzeczywiście one potrzebują chwilę czasu, czasami jeden dzień, czasem dwa. Natomiast jeżeli jadł wcześniej, a nie je teraz, no to może coś zaczyna się z nim niedobrego dziać. Ale o tym wspominałem już wcześniej, o takich chorobach naskórnych. Za jakiś czas powiem też może więcej na temat jeszcze innych chorób, które mogą spotkać bojownika. Aczkolwiek powiem szczerze, że obserwując te ryby, one rzadko chorują, natomiast czasem to się po prostu zdarza i my nie mamy na to wpływu. Ważne jest to, abyśmy po prostu dbali o tą higienę, abyśmy ściągali resztki z dna, abyśmy dobrze karmili i odpowiednio podmieniali wodę. Jeżeli to robimy, wszystko będzie ok.